Jareczek, serek na wierzch.
Dobrze, oczywiście. Jedzie.
Serka nie żałuj.
Nie żałuj?
Nie, właśnie, o właśnie, on się jeszcze roztopi, wtopi się w naszą jeleninę.
Ale wtopi się w tłum.
Tak, idealnie.
Kurde, jak się cieszę, że cię namówiłem na to, żebyśmy sobie potem steku zrobili.
A, słuchaj, trzeba coś przejeść.
Coś niesamowitego.
Kiełbasa będzie za chwilę.
Chwil parę.
O, już serka wystarczy.
Dobra.
Idealnie. No teraz tylko pociąć je na plasterki.
Czyli co, mam czynić honory?
Tak jest. Masz nóż, możesz sobie drugim przytrzymywać.
No i tak chyba zrobimy.
O, i możesz je kroić na takie cząstki, żeby
Ale przepięknie wysmażone.
pięknie wysmażony, ale z lekko wiśniowym kolorem w środku, a więc średnio wysmażony. Ten sok mamy w środku.
Mhm.